Hello ladies and gentlemen, witam w selfie tag, czyli taki spokojniejszy filmik, co nieco możecie się o mnie dowiedzieć. Zapraszam, bam! Jaka jest twoja najlepsza cecha fizyczna? Na początku jak przeczytałam to pytanie, to myślałam, że chodzi o siłę albo o refleks, <laughs> albo coś takiego. Ale później zdałam sobie sprawę, a to chyba chodzi o wygląd. <laughs> Więc oczy. Myślę, że mam bardzo ładne oczy, są duże i są takie kocie i wszystkim się podobają, więc chyba są git, nie? Jakbyś mogła odwiedzić jakiekolwiek miejsce na ziemi, to jakie i dlaczego tam? Definitywnie Japonia. A dlaczego? <laughs> Come on, chyba oczywiste, abstrakcja, tak kolorowo, tak. Nie chciałabym tam mieszkać, bo jest trochę aż za bardzo, ale odwiedzić jak najbardziej. <clears throat> Co potrzebujesz, żeby lepiej się poczuć, jak jesteś chory? No lubię, jak mnie bubuś pogłaska po główce, jak przyniesie mi śniadanie do łóżka. A tak to ogólnie lubię sobie leżeć w łóżeczku, oglądać seriale i kanapeczki z jajkiem na twardo. A to dlatego, że zawsze jak byłam mała i byłam chora, to mama mi zawsze robiła kanapki z jajkiem na twardo. I tak mi się to dobrze kojarzy, że teraz jak już nawet jestem dorosła, to jak jestem chora, to proszę bubusia o kromeczki z jajkiem, bo mi się dobrze kojarzy. <laughs> Jaką jedną poradę dałabyś młodzieży i dlaczego? Nauka, nauka, jeszcze raz nauka. Ale nie mówię tu o tej nauce szkolnej, come on, to ci się tak w życiu nie przyda. O rozwoju osobistym. Rozwijaj się, rozwijaj swoje pasje, interesuj się. Nie miej wszystkiego w dupie, tylko interesuj się, znajdź siebie. Bo później w życiu będzie ci łatwiej. Bo jak będziesz miała to 25 lat i obudzisz się, o ja nic o sobie nie wiem, to wtedy już będzie za późno. Lepiej rozwijać wszelkie pasje i wszelkie zainteresowania wcześniej. A lata szkolne to jest najlepszy moment, żeby to zacząć robić. Jak myślisz, jakim zwierzęciem mogłabyś być w poprzednim wcieleniu? No oczywiście, że kotem. Po pierwsze moje oczy kocie takie, tylko że nie mówię, że zielone, tylko kształt koci. Ogólnie jestem czasem taka drapieżna, taka kocica. Nawet teraz mam leginsy skórkowe. <laughs> Takie wredne, ale kochane w tym samym momencie. Co robisz dla rozrywki w weekendy? Tociek!
Tak?
Co ja robię dla rozrywki w weekendy?
Pijesz?
Nie takiej odpowiedzi oczekiwałam.
<laughs> Okej, no.
Miałeś powiedzieć, że spotykam się z wami.
No, robimy tarło, trochę pijemy. No nie będę okłamywał, no nie? Ona nie jest wcale taka grzeczna.
Wyjdź! Nie pomagasz mi. Wyjdź!
Nie, spotykamy się, robimy wspólne obiady, tak.
No, mamy taką fajną tradycję w niedzielę, że co tydzień każdy inny.
Robi obiad.
No, i na przykład w tym tygodniu był Areczek i taki pyszny zrobił.
Zrobił kurczaczka, bardzo dziewiąteczka, nawet 9,5 w ogóle.
Tak, 9 na 10 w ogóle z mozzarellą.
Kurczaczek, mozzarella, sosik pomidorowy, makaronik, pycha. A teraz czekamy na Anię, która robi za tydzień. Aniu, pochwal się widzom, co robisz.
Jeszcze nie wiem.
O. Problem jest w tym, że to musi być obiad co najmniej dla 8 osób.
No, <laughs> to jest problem.
Także trzeba zrobić duży garnek ziemniaków i czegokolwiek.
No, trzeba mieć duże garnki, właśnie muszę sobie następny garnek kupić 5-litrowy.
I patelnię wielką. Albo dwie.
Mam już 3.
Bye!
<laughs> Dziękuję za pomoc, Toczek. No tak, więc mamy tarło i pijemy. Co denerwuje Cię w miejscu, gdzie pracujesz? Niedawno zmieniłam pracę. Nie pracuję już w Dominosie, nie robię pizzy. Pracuję w care home'ie, czyli w domu opieki osób starszych. I ogólnie bardzo lubię tę pracę i lubię spędzać z moimi rezydentami czas i bardzo ich lubię, oczywiście nie wszystkich, ale większość i wkładam w to moje serce i staram się, żeby mieli to, co najlepsze. Ale denerwuje mnie to, że tam wszystko dzieje się tak szybko. Często nie mamy wystarczającej ilości pracowników. To jest jednak dom tych rezydentów. To nie jest szpital, to jest dom. I chciałabym im dać więcej ode mnie. Nie tylko, że zmienię im pampersa, czy nakarmię ich i tak dalej, tylko żeby z nimi porozmawiać, żeby ich poprzytulać, po prostu być ich rodziną. Coś w tym rodzaju, dać troszkę więcej niż tylko rzeczy, które muszę zrobić. No ale często niestety na to nie ma czasu. Nie możesz żyć bez Krystiana? <laughs> Krystian jest moim mężem, przyjacielem, zawsze mnie wspiera, też denerwuje, ale czuję i wiem, że on zawsze będzie przy mnie. I jak jest mi smutno, to przychodzę do Krystiana, on mnie pogłaszcze po głowie i jest mi lepiej. Jak jestem zdenerwowana, to sobie troszkę tam mu podokuczam albo po nim powrzeszczę o byle gówno i jest mi lepiej. Jak mam ochotę się poprzytulać, do Krystiana się przytulam. Jest lepiej. Po prostu myślę, że gdyby mi go kiedyś zabrakło, to bardzo ciężko mi byłoby żyć. Wyrzućmy takie myśli z głowy. Jakbyś mogła mieć jedną supermoc, jaka by ona była? Teleportacja. Bardzo dużo osób mówi, że czytać komuś w myślach albo latać, bo oczywiście to jest cudowne latać, być jak ptak, ale ja bym chciała się umieć teleportować. Ponieważ ja jestem w Anglii, moja rodzina jest w Polsce. Jakie to by było cudowne, że <laughs> jest sobota rano, dobra, mam pół godzinki czasu, wpadnę sobie do mamy na kawę.
Done! Wracam pół godziny później, już jestem w domu. O, to było cudowne, bo jednak tęsknota to jest straszna rzecz. A jednak bilety musisz trochę wydać, musisz zorganizować, musisz mieć urlop, musisz tamto, siamto i tak dalej. Chciałoby się czasem tak pstryknąć palcami i być gdzie się chce. Teleportacja. Jakie to trafne. Ten filmik nagrywałam 6 kwietnia. Dzień potem, rano, dowiedziałam się, że mój tato umarł. Już nie jest pośród nas. Już go nie zobaczę. Mój tata miał 58 lat i był naprawdę, naprawdę cudownym człowiekiem. Może był trochę uparty, czasem upierdliwy, ale <laughs> był naprawdę przezabawny i uroczy na swój sposób. I to, co widzicie, to jest jego dzieło. Oczywiście z mamą <laughs> również, ale moje oczy są jego oczami. I moje poczucie humoru jest jego poczuciem humoru. Dlaczego mówię, że teleportacja jest taka trafna? Ponieważ mojego taty nie widziałam ponad rok. Nie zdążyłam się nawet pożegnać. Dlaczego rok? No, żyję w Anglii, ale jak już wam mówiłam, to nie jest raj. Nie stać mnie, żeby co chwilę jeździć do Polski. I ogólnie chciałam wam bardzo podziękować za wsparcie, jakie daliście mi na mojej stronie, na Facebooku. Bardzo wam dziękuję za miłe komentarze i za wiadomości i za bardzo ciepłe słowa wsparcia. Dziękuję, naprawdę jest to bardzo wspierające. Ze względu na pogrzeb mojego taty wyjeżdżam do Polski na weekend, no trochę dłużej, więc myślę, że zrozumiecie, że nie będzie mnie po prostu żadnej aktywności i nie będzie filmików przez jakiś czas. Ale wrócę prędko, nie martwcie się. No ale muszę przeboleć swoje. Dziękuję, że ze mną jesteście i że mnie wspieracie i... No i przepraszam, że kończę tak niemiłym akcentem. No ale czasem trzeba.